I hej, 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 przed Wami Diament Śmierci autora Matthew Hart od wydawnictwa Rebis. Tak się przedstawiam ja jako piękność i jako śliczny diamencik. I słuchajcie, no któż nie lubi pieniążków, któż nie lubi złota, któż nie lubi w ogóle jakiejkolwiek historii o pieniążkach, złocie i diamentach. Powiem Wam, że takie pozycje chyba najbardziej przykuwają właśnie moją uwagę. Czytając, czułam się równie podniecona, co osoba, która ten diamencik znalazła. Och, jednak za żadne skarby nie zrobiłabym tego, co on w chwili, kiedy go wyłowił. No, można by powiedzieć, że ten blask przyćmił go w swojej sile, że zastąpił zdrowy rozsądek narkotyczną potrzebą władzy. Mi udzieliło się na tyle, że zamiast spokojnie spać w nocy, to nie potrafiłam się od niej oderwać. No, nawet nie było chwili, żeby jakakolwiek scena zaczęła mnie tutaj nudzić. Być może smaku dodawał fakt, że właśnie nie była to prosta ucieczka, a kilka osób udało się tutaj wyprowadzić w pole. Następnie widzimy akcję w zupełnie innym miejscu, bo diament zostaje przekazany na ręce kobiety związanej z polityką. Wiele osób oczywiście obserwuje to wydarzenie z ukrycia i zastanawia się nad konsekwencjami, bo wiedzą, że takie będą. Dobrze jest powiedziane, że właśnie gdzie nie pojawi się diamencik, tam sieje śmierć i zniszczenie. Zupełnie jakby ludzie, którzy go posiadają, nie wiem, przenikało jakieś tam zło albo jakaś tam, no nie wiem, zagłada. W ogóle było to takie niesamowite, jakby klejnot przeskakiwał z miejsca na miejsce i pozostawiał za sobą rozlew krwi. Ja nawet nie próbowałam się domyślać akcji, bo i tak wciąż byłam zaskakiwana nagłym zwrotem. Książkę uważam za naprawdę doskonały thriller, bo akcja jest szybka, mamy właśnie niezwykłe zwroty wydarzeń i taką nieopisaną wiedzę dotyczącą właśnie tego klejnotu i tajników służb, które tam występowały. I przede wszystkim kolejnym plusem jest tutaj styl, który zadowoli każdego czytelnika. No i oczywiście co najważniejsze, to powiem Wam, że ja w tej książce nie czułam się obecna. Bardziej uważałam, że oglądam film szybkiej akcji, podczas której było wszystko możliwe, aniżeli że byłam tam w środku. I bardzo dobrze, bo nie chciałabym podzielić ich losów. Pozycja jest naprawdę mądra i sprytna, w ogóle ukazuje psychikę ludzką w momentach, kiedy wydaje mi się, że nabywając klejnot stają się w tym momencie wyjątkowi i władczy. Rzucają się na niego jak szczury na kurczaki, chowając po kątach, byleby tylko nikt go nie ukradł. Naprawdę macie tutaj prawdziwą walkę na śmierć i życie, gdzie niestety to pierwsze tutaj troszeczkę przodowało. Ja w ogóle bardzo dziękuję wydawnictwu Rebis za to, że dzięki nim <laughs> mogłam się w tą książkę zagłębić i naprawdę z wielką ochotą przeczytam każdą pozycję, która wyjdzie spod pióra autora. W ogóle, no mówię Wam, te przeskoki były takie fajne, jakby on tutaj pojawił się tam, tam była jakaś tam śmierć, czasami zadziałali i on został nagle sprzedany jakiemuś tam handlarzowi, tak? I tu się pojawia kolejna scena, gdzie mamy kolejne akcje, w których się pojawia ten diamencik, gdzie ta kobieta sobie go nosi, paraduje nad nim i znowu już się zaczyna tam dziać, że już wiemy, że nagle ktoś zniknie. No i tak jest, ktoś znika.
I znowu kolejna scena, tak jakby taki przerzut, że gdzie się pojawił, tam po prostu siał śmierć i zniszczenie. Także no, tyle można by było powiedzieć, że właśnie było do przewidzenia, że ktoś na pewno umrze, ale nigdy nie wiedzieliśmy, w jaki sposób. No, także jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani taką tematyką, bo powiem Wam, że odnośnie diamentów to jest chyba pierwsza książka, jaką czytałam, bo jakoś tak, no nie wiem, nie spotykam się z tym w ogóle w powieściach. Ogólnie to zawsze jest, no, śmierć śmiercią, to zawsze występuje. Ale jeśli chodzi o diamenty, to nie. Właśnie fajnie było poczytać tak troszeczkę o tych większych sumach pieniędzy, <laughs> jak się je zdobywa i jak się w ogóle zachowują. Mówię Wam, no normalnie jakby nadchodzi jakiś olbrzym i chowasz się. Masz pieniądze, masz diament i nie wiesz teraz, co masz ze sobą zrobić. Najlepiej byś zniknął. No ale się nie da, trzeba uciekać. Gdzie? Na pewno mnie zabiją. No mówię Wam, akcja tutaj była po prostu mega szybka. Także jeżeli jesteście takimi zwolennikami właśnie tajemniców, śmierci, całych tych wszystkich mistyfikacji, to jak najbardziej tą pozycję Wam polecam i zapraszam do wydawnictwa Rebis. <laughs> Pa, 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 pa.